Witam w prezentacji i montażu dziewięćdziesiątego pierwszego numeru Żuka A zero siedem od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy szybę prawych przednich drzwi jeden i dwa, dwie gałki, śruby i wkręty.
W tym numerze otrzymaliśmy szyby przednich prawych drzwi i je zmontowaliśmy. Po montażu części z dziewięćdziesięciu jeden numerów mamy zmontowane ramę z przednim i tylnym zawieszeniem, pięcioma kołami, podłogę, podłogę kabiny z fotelem kierowcy pasażera, dźwignią zmiany biegów hamulca ręcznego, gaśnicą, akumulatorami, silnik z chłodnicą, wałem napędowym, układ wydechowy z tłumikiem, kierowniczy i hamulcowy, stopnie, nadkola, nagrzewnicę, zbiornik paliwa z płytką drukowaną z pojemnikiem na baterię, światłami, głośnik, dwa przednie błotniki z kierunkowskazami, maskę, przednią część z grillem, logo żuka reflektorami, krótką i długą ławkę, oparcie krótkiej i długiej ławki, prawe i lewe przednie drzwi, grodź półką, bocznymi ściankami, zbiorniczkiem płynu do spryskiwaczy, radiem, głośnikiem, zegarami, nagrzewnicami, zbiorniczkiem wyrównawczym, silniczkiem wycieraczek, przekaźnikami, stelaż kabiny z kierunkowskazami, pilot i cztery podpory. Numer dziewięćdziesiąty pierwszy. Na drugiej stronie mamy zdjęcie modelu z boku, logo kolekcji, informacje od wydawcy i zdjęcie modelu z przodu. Dostawczy Szkuner. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku z taśm montażowych francuskiej firmy Renault zaczął zjeżdżać model A G R należący do serii A G X. Była to ciężarówka o średniej ładowności do trzy i pół tony. Wóz powstawał na potrzeby cywilne, konkurował z Citroenem U dwadzieścia trzy i dla armii. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Francja trafiła pod niemiecką okupację, tym samym jej produkcja motoryzacyjna została przestawiona na potrzeby militarne trzeciej Rzeszy. Pojazdy wojskowe z założenia miały mieć nieskomplikowaną budowę i obsługę oraz niski koszt produkcji. Żywot takiego wozu najczęściej był krótki, a naprawić go musiał umieć nawet mechanik amator w spartańskich warunkach. Nie bez znaczenia było tempo produkcji. Pojazdy należało budować jak najszybciej, Francuzi nie mieli takiego auta w portfolio, więc trzeba było go stworzyć. Pierwszy prototyp modelu A H N powstał już w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, wyróżniała go prosta budowa, kabina została osadzona nad silnikiem, przód auta nieco opadał. Mamy zdjęcie i informację, że w skład serii ciężarówek Renault A H X weszły między innymi modele oznaczone symbolami A H N, A H R i A H S. Samochody różniły się ładownością, która wynosiła dwie pięć ton.
i silnikami, pod maską pracował motor cztero- lub sześciocylindrowy. Mamy zdjęcie informację, że w czasie niemieckiej okupacji niemal cała produkcja fabryki z Blancourt była przeznaczona na potrzeby Armii Trzeciej. Samochody Renault serii A H X powstawały także po zakończeniu wojny, zjeżdżały z taśm montażowych do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Mamy zdjęcie informacji, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku na rynku pojawiła się nowa seria lekkich i średnich ciężarówek Renault. Wozy nosiły fabryczne oznaczenie dwieście sześć E jeden. W skład serii weszły modele o ładowności jednej i jednej i cztery dziesiąte tony. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku auta otrzymały nazwę Voltigeur i Goelette. Powstawały też modele Galion o ładowności dwie i pół tony, na zdjęciu Renault Goelette tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Fotografia przedstawia model Renault Voltigeur. Nazwa pojawiła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, równolegle wprowadzono nieznaczne modernizacje, auto otrzymało przetłoczenie lub dodatkowe okienko za drzwiami kierowcy i pasażera. Mamy zdjęcie informację, że jednym z konkurentów Galiona był Peugeot D trzy D cztery. Produkowany od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, auto zostało zaprojektowane dziesięć lat wcześniej przez specjalistów z firmy Chenard and Walger i miało służyć jako lekki wojskowy ambulans. Po zakończeniu drugiej wojny światowej marka została przejęta przez przedsiębiorstwo Peugeot. Mamy zdjęcie informację, że firma Citroën w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku wprowadziła na rynek innowacyjny, lecz niezbyt urokliwy model H. Auto miało przedni napęd i proste nadwozie w postaci tłoczonych paneli. Takie rozwiązanie nadawało konstrukcji dużą sztywność. Mamy zdjęcie informację, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku firma Renault uruchomiła produkcję modelu Estafette. Zastąpił on auta Goelette, Galion i Voltigeur. Estafetę wyróżniała nowoczesna konstrukcja w postaci przedniego napędu. Dzięki umieszczeniu podzespołów napędowych z przodu zwiększyła się przestrzeń bagażowa auta. Mamy dane techniczne Renault A H S, album z żukami. Mamy zdjęcie informację, że żuki jako letkie auta dostawcze stanowiły filar dobrego transportu w dobie P R L u. Pojazd uchwycony w obiektywie stoi na podwórzu niezidentyfikowanej spółdzielni ogrodniczej. Fotografia pochodzi z początku lat siedemdziesiątych. Mamy zdjęcie informację, że tak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku prezentował się rynek i dawny ratusz w Maciejowicach. Pochodząca z połowy dziewiętnastego budowla przeszła remont w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem i pokazane drzwi po montażu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli przednia szyba, lewa i prawa zaślepka, górny zawias.
Osoby posiadające prenumeratę z dwudziestą trzecią przesyłką, zawierającą od dziewięćdziesiątego pierwszego do dziewięćdziesiątego piątego numeru, otrzymały segregator, a osoby posiadające prenumeratę premium otrzymały zestaw skrzynek z wagą. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.